Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z moimi perełkami kosmetycznymi z drogerii Rossmann. Nie, to nie jest haul zakupowy tym razem. To są produkty, które zakupiłem jakiś czas temu, optymalnie je przetestowałem i dzisiaj chcę je nadzwyczajniej w świecie Wam pochwalić. Także jak najbardziej są to produkty, które nie kosztują dużo, mają genialne składy i są efektywne w działaniu. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, przechodzimy dalej. Pierwszy produkt jest to onlybio wcierka do skóry głowy, ona kosztuje 35 zł. Ja jestem, moi drodzy, w trakcie walki z zakolami moimi, które mam od dziecka i nie mam na nie totalnie wpływu. Rozpocząłem walkę na chwilę obecną mezoterapią z komórkami macierzystymi. Zobaczymy, co będzie dalej z moimi zakolami po zakończeniu serii mezoterapii. I tutaj również chciałem podbić działanie tej mezoterapii, wzmacniając skórę głowy bardziej. I tutaj mamy bezpieczne rozwiązanie wzmacniające skórę głowy, wzmacniające cebulki włosowe i hamujące wypadanie włosów. Mamy tutaj wcierkę bez alkoholu, która ma wzorowy skład, posiada bardzo dużą ilość ekstraktów, które wykazują silne właściwości wzmacniające. I ten zapach takiej maliny, i to nie jest zapach syntetyczny malinowy, tylko naturalny. Zdecydowanie to jest wyczuwalne. Produkt mega skuteczny. Ja zauważyłem tutaj na długości, gdzie nie mam problemów z łysieniem, ponieważ ja mam zakola tylko tutaj. Ja tutaj zauważyłem, że zdecydowanie po zastosowaniu tej wcierki moje włosy szybciej rosną. A babyków mam tyle, że głowa mała. Także jak najbardziej ten produkt jest w pełni skuteczny, trzeba go stosować systematycznie. Mamy tutaj bezpieczny skład bez śmieci. Także jeżeli poszukujecie takiej bezpiecznej wcierki do skóry głowy, śmiało onlybio. Wybaczcie takie opakowanie, a nie inne, ale jest to prawie denko. Zostało mi tutaj na jedno zastosowanie odżywka do włosów Orientalny Ogród z Yope. Przepiękny, długo utrzymujący się zapach, genialne wygładzenie włosa, świetne nawilżenie włosa. Ta odżywka nie ma żadnych wad. Genialny kosmetyk, także jak najbardziej śmiało również mogę polecić tą odżywkę do włosów wysuszonych, które wymagają takiej totalnej dawki nawilżenia. Tej marki już chyba nie ma w Rossmannie, ale zakupiłem to jakiś czas temu. Jest to Corine de farme i jest to taka woda różana do twarzy. Ona kosztowała z 6 zł. Moi drodzy, to jest coś genialnego i wielka szkoda, że naprawdę Rossmann to wycofał. Mega skuteczny produkt o właściwościach takich wyciszających, kojących skórę, mega nawadniających. Idealnie również mi się sprawdza to jako baza pod olejowanie włosów, czyli aplikuję na przykład sobie tą mgiełkę na włosy, później nakładam olej z onlybio do włosów niskoporowatych i jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Jako baza pod olejowanie idealny produkt i jako produkt taki łagodzący, wyciszający skórę do twarzy zdecydowanie genialny kosmetyk. Z dostępnością ciężka sprawa, chyba Rossmann wycofał tą linię ze swojej drogerii, ze sprzedaży globalnej. Wielka szkoda, ponieważ produkt genialny dla każdego typu skóry. Hit za 26 zł, Fluff Maska Sleeping do ciała, czyli Body Sleeping Mask o zapachu jabłka i cynamonu.
Moi kochani, to jest coś cudownego, to jest coś rewelacyjnego, to jest po prostu coś genialnego. Kosmetyk mega nawilżający, mega regenerujący, przecudowny zapach jabłka i cynamonu. Długo utrzymujący się na skórze, także idealny na te jesienne wieczory. Kosmetyk mega spektakularny w swoim działaniu, świetne nawilżenie, odżywienie, formulacja preparatu mega, szybko się wchłania, zero tłustej warstwy, totalny kopniak nawilżający dla skóry ciała w nocnej pielęgnacji, ponieważ jest to sleeping mask, ale nie ma tutaj żadnych interakcji, aby stosować ten produkt w dziennej pielęgnacji rano na przykład do ciała, ponieważ jest to tylko po prostu nazwa, a tak naprawdę jest to bardziej taki skoncentrowany balsam do ciała od zwykłych balsamów do ciała. Mega udany produkt od Fluff, także jak najbardziej polecam. Żel aloesowy AA w atomizerze. Wiecie, że ja kupiłem ostatnio drugie opakowanie tego żelu w tubce, ponieważ mamy wersję w tubce i mamy wersję w atomizerze. Najlepszy z najlepszych żeli aloesowym ze wzorowym składem, bez śmieci, ponieważ najczęściej w żelach aloesowych występuje mikroplastik, trietanolaminę, także zdecydowanie od takich żeli aloesowych się ucieka. Tutaj mamy hialuronian sodu, mamy czysty aloes, substancje łagodzące, zero mikroplastiku, zero trietanolamininy, czyściutki skład dostępny w Rossmannie za 25 zł maksymalnie. Do włosów, do twarzy, do ciała, na podrażnienia, na poparzenia, na oparzenia. Genialny kosmetyk, także jak najbardziej polecam. Ostatni idealny kosmetyk, ponieważ w tamtym roku odstawiłem żele pod prysznic Yope z tego względu, że zaczęły moją skórę przesuszać i teraz do nich powróciłem. Powróciłem do mandarynki. Moi drodzy, ten żel tak przepięknie pachnie, nie przesusza skóry, zapach na ciele utrzymuje się bardzo długo. Jest to po prostu taki żel energetyczny. Zapach przegenialny, energetyczna właściwość tego produktu jest po prostu fenomenalna, totalne pobudzenie. Na chwilę obecną nie przesuszył mojej skóry, więc śmiało jest w ulubieńcach kosmetycznych. Cena orientacyjna w Rossmannie obecnie chyba 22 zł. Produkt bardzo wydajny, także jak najbardziej polecam. Także moi drodzy, to są moje hity kosmetyczne z drogerii Rossmann obecnie, które już przetestowałem i mogę Wam śmiało wyrazić moje zdanie na ich temat. Jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego, hej!